Witam. Ja tylko powiedzieć, że tak będzie. Po prostu tak się czasami będzie działo. I w momencie, kiedy tak się wydarzy, ale to się jeszcze musi wydarzyć na jakiejś innej skrzynce niżeli Riptide, bo tutaj akurat ten, to będzie masa darmowych pieniędzy. Tak to powiem. Po prostu, jeżeli jakaś skrzynka gwałtownie urośnie, to bot nie zdąży jej zaktualizować i będzie ją aktualizował najprawdopodobniej troszeczkę dłuższy czas. No i wtedy będzie można skorzystać z tego, żeby sobie te skrzynki wyjmować. Także pierwsza skrzy- skrzynka, która, e, której boty nie ogarnęły i dało się je wypłacać. Powiem tak, jak ten system się rozkręci, to przecież będzie można wrzucić każdą ilość balansu, a potem wyjąć każdą ilość balansu z tej strony. Naprawdę. Ciekawi mnie, ile dzisiaj y, Riptide Case'ów zostanie wpłacone. To można po prostu siedzieć i snajpić. Chociaż akurat Riptide Case to tak minus trzy procent, żeby nie było. Pewnie będą lepsze rzeczy. Ale i tak jest świetnie.